Miniwa ma 17 lat. Miniwa często nie chciała ze mną zupełnie rozmawiać. Często nawet mówiła mi na początku mojej misji, że mnie nienawidzi, że mnie nie potrzebuje. Tak sobie pamiętam, myślałam, że po co ja tam pojechałam, że ja chyba się do tego nie nadaję, bo ja nie mam cierpliwości. Ja po prostu tak po ludzku nie miałam do niej cierpliwości. Często tak sobie myślałam, że może coś w tym jest, że ja się nie nadaję, że jestem tam niepotrzebna. Tylko moje myślenie jakieś takie i nastawienie pewnie zmieniłam zupełnie, jak poznałam historię Miniwy. To jest akurat jedyna dziewczynka, którą rodzice, jak była malutka, miała dosłownie kilka miesięcy, wyrzucili w buszu. No w buszu wiadomo, czyli w miejscu, gdzie zupełnie nie ma ludzi, gdzie są tylko zwierzęta. No miała umrzeć po prostu, miała zginąć, miało jej się nie udać przeżyć. No stało się inaczej, bo w tym buszu znalazły ją małpy, dokładnie pawiany, no i wychowały tą dziewczynkę do 4. roku życia. Tak, jest bardzo radosna, kocha tańczyć po prostu, bardzo lubi księża, no po prostu jak zobaczy księdza jakiegoś, to od razu to krok w krok też za księdzem. Naprawdę, bardzo i uwielbia tańczyć, tak, no śpiewa, tańczy, jest radosna. Miniwie się udało, bo tak naprawdę jej życie później uratował dziennikarz, który wybrał się do Afryki, gdzieś tam w ten busz. Chciał zrobić reportaż na temat małp. No i wszedł do jaskini, chciał zrobić dobre zdjęcia, a wyszedł z dzieckiem.
Miniwa, dziewczynka wychowana przez małpy, kojarzy mi się z piątą stacją Drogi Krzyżowej. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Ta dziewczynka została wyrzucona do buszu, kiedy była malutka zaraz po narodzeniu i w wieku 4 lat znalazł ją dziennikarz, Szymon z Cyreny. Każdy z nas w swoim życiu może spotkać taką właśnie Miniwę, taką dziewczynkę wychowywaną przez małpy, to znaczy dziewczynkę, która potrzebuje bycia znalezioną, która potrzebuje pomocy. Nie wiadomo, kiedy to się zdarzy, ale warto się rozglądać, być jak Szymon z Cyreny i szukać, czy przypadkiem to nie jest ten moment, czy to nie jest ta chwila, że ja tu i teraz powinienem być Szymonem z Cyreny dla tej osoby. Być może to jej życie uratuje, być może to zmieni całkowicie jej życie i to życie będzie lepsze.